To tak, to siema, ja jestem Enik, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Portal 2. Wraz z nami jest Garbal.
Witam bardzo serdecznie.
No i nie wiemy kurwa co mamy zrobić w sumie.
Właściwie czekaj, no bo tu trzeba pinga, ja tu umieściłem jedną część. Nie wiem, czy ty musisz dodać swoją drugą część? W sensie, że pingiem dać i portal.
Blue, I can only place a portal on a white portalable surface.
Ta, w białym.
A, czekaj, chyba już wiem co trzeba zrobić.
Ja tam umieściłem już w tym, ale nie wiem.
<laughs>
Blue is first to acquire a portal device.
Czekaj, no weź ty, okej. Weź tam swój portal, okej.
Orange, please ping a white portalable surface.
S? Mogę tutaj ten? Ale to, co, czekaj, co?
Czekaj, <laughs> bo teraz nie wiem.
Czekaj, bo ja się zgubiłem. O, patrz, mogę sobie chodzić.
To weź tam nad górę daj, tam o.
<laughs>
No i teraz.
No, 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 czekaj, czekaj.
No.
Orange now has a portal device, finally. Each device can create two self-contained portals. Please test your device by portaling to that ledge. Calibrating Blue's weight.
Ja już dalej poszłem. <laughs> Ja sobie widzę, jak ty te portale robisz.
Ej, co? What the fuck? No bo utwórz czerwony portal, no to jak tak, to czekaj, no to tam.
Czekaj, wzięło.
Tak, dobra. A.
No i teraz muszę ci otworzyć i iść teraz. Teraz ty musisz mi otworzyć.
Pięknie.
Calibrating Orange's weight.
Okej, no idziemy.
No variances
Dobra.
No już.
detected.
Tam coś tam dalej masz?
Aha, mam coś dalej, poczekaj.
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner.
A.
Aha, dobra, już wiem co trzeba zrobić.
Co?
Czekaj.
Patrz, twoje stworzyłem. S.
No i teraz musisz tutaj stworzyć, żebym ja mógł przejść na drugą stronę chyba. Możesz? Ale tutaj, tam gdzie jest te niebieskie.
Ale tutaj?
No i teraz i tutaj kolejne musisz stworzyć. Żebym ja mógł przejść tu.
A, to tak, ale to dziwnie działa.
Okej, teraz ja pójdę tutaj. O, co?
Okej, czekaj, ja to mogę klikać wtedy chyba. Aha, bo to tworzy te.
Kostki musisz. Na razie to jest zajebiście. <laughs>
Okej, to umieścić.
Weight of cubes calibrated. No variances detected. Did you know humans frown on weight variances?
O.
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
Pomocy! Jestem w więzieniu.
O, <laughs> właśnie zrostała.
Pomocy!
<laughs> Jakie piękne. Czekaj, co? O!
Uwaga, zrzucam ci!
Nice catch, Orange.
Tak, nie oczekiwałem tego.
W sumie, ale dobra.
Poczekaj, do góry się do góry. Jest to.
Bo tutaj, aha, bo to jest ten cube.
No, uważaj, łap! O, co kurwa dalej <laughs> trzeba zrobić?
Nie wiem. Przejść mogę? Aha. Zniszczyło to. Musisz, w sensie ja musiałbym tam przerzucić to.
Czekaj.
Ta. Weź daj mi tutaj cube'a, bo tam muszę dodać go.
No.
Nie, to tak kurna, trzeba co, jakoś tutaj wejść i tam?
A. No i się schody zaczynają.
No bo ja tu mogę przejść, nie?
No.
Chyba że ja muszę jakoś tutaj złapać go.
A bo ja mam chyba złapać. Łapę, łapę.
Nie wiem.
<laughs> Dobra, ja musiałem.
Dobra.
Chodź tu, dobra. I teraz masz chyba. O, dobra, działa.
Dobra. To ma sens. Muszę ci tutaj otworzyć, tak? Jakoś tak?
Czekaj, nie czekaj, o co tu chodzi w ogóle?
Tak, bo tutaj teraz masz zamknięte chyba, czy masz? Czy jak?
Czekaj, weź jeszcze na tym stań.
Ej, nie, bo tu jest, patrz, przycisk.
Czekaj, i tak stań.
A musisz coś zrobić.
I
No patrz, no teraz tak, no to znika mi wszystko.
poczekaj, ja mam pomysła. Tak? Trzeba zrobić? Nie wiem.
Nie wiem.
No i weź pójść teraz.
Nie, bo będę lupował chyba się, czy nie? Aha, okej.
Aha, i teraz masz tutaj po drugą stronę.
Finally. I had almost given up hope of ever testing again.
<laughs>
You are the first robots to pass calibration.
Ty, serpentyny. Piu, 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 piu.
Wow.
Stop it. Completing this course was not a reason to behave like that. Now let's continue testing.
Aha, można tego przebić, tego piątkę.
O, przebijemy. <laughs>
<laughs> Czekaj.
Czekaj, wezmę sobie tylko
Yes, I see you, and no, I don't care.
<laughs> Nic mnie to nie obchodzi. Cieszę. Mogę wejść tutaj?
opcję napisów, czekaj, okej, dobra. Bo miałem Nie miałem, tylko że miałem wszystko.
A co, nie masz napisów? A.
A to tylko dialogi. Słuchaj, trzeba wejść. What? Ta, musimy w to wejść.
No tutaj.
What the fuck?
Kurde, rozebrali nas. Zboczeńcy.
Kurna, co jest nie tak?
Twój partner naukowy.
<laughs> A to brzmi śmiesznie trochę. Enik, twój partner naukowy. Wow. Okej, dobra.
This is the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center, or Syntech. But why don't we all just agree to call it the Hub?
Dobra.
All cooperative testing courses begin at this central
Budowanie zespołu.
No nie zespołu.
hub. From here we transport you to the new testing course.
Aha, bo dobra, to musimy po prostu wejść, bo tu jest, widzę, proszę przejść do pomieszczeń demontażu.
Czekaj, coś. Poczekaj, mam pomysła jakiegoś. Chodź na chwilę ze mną.
No.
Aha, no ta, bo aha, bo to przecież jakieś te...
Weź tutaj. Stawiać drzwi. Kurde.
What the fuck?
Uj, ale fajnie.
No.
Kurwa.
Ciekawe. Uwaga, tory dodatkowe można zagrać po ukończeniu głównych torów testowych.
Chodź.
Ej. Teraz... Kurde.
I co?
<laughs> Okej, to powiem ci śmiesznie.
Kurde. Exit? A jak exit wejdę, to co się stanie wtedy?
No wyjdziesz chyba, tak?
Zobaczę aż. Oj.
Chyba że możesz jeszcze wrócić. Raczej tak.
I gdzie ja niby jestem?
A nie wróciłeś do tamtego miejsca oryginalnego?
A zobacz, a wejdź do 01.
Znaczy... Do tego testu, tak?
No, do tego kapsuły.
Zobaczę. No, wszedłem do kapsuły, ale nie zamyka się druga, więc bo ciebie nie ma, no to nie mogę.
A.
Także nie wiem co, iść na exit, czy ty możesz tu wrócić w ogóle?
Nie mogę wrócić, musisz iść na exit. Bo to działa.
A, no nic.
To twoja uruchamia moją, a moja uruchamia twoją, więc <laughs> dlatego nie zadziała.
Mm. Ale tunele bardzo ciekawe, że tak powiem. Bo to już...
W sumie zobaczę jeszcze co.
W sensie, ale czekaj, bo ty... No bo właśnie zrobiłem tutaj ten portal, ale... Wow, liczba kroków mamy tutaj, ty.
Gdzie?
Dosłownie tutaj liczba kroków nasza.
O kurde.
Sobie się ruszam i się zmieniają kroki.
No, idziemy do punktu testowego.
Jest. A, ten co zrobił tutaj.
Ale jestem malutki.
No, a, można sobie kucać. Co? Aha, dobra, to nie można kucać.
I no, zostałem rozebrany.
<laughs> Lubią zaglądać nam, kurczę, pod spódniczkę czy coś.
<laughs> Będę zaglądać pod tego. Pod śrubki.
Hello again. This testing course was originally created for humans.
Tak.
It emphasizes teamwork.
Ojej.
Unlike us, humans need to be taught teamwork.
Weź tam wejdź.
No wszedłem, ale to się tylko otwiera ten, przejście.
A tutaj.
Czekaj, to ja muszę...
<laughs>
No dobra.
Bo następne to J.
Dobra. No, teraz chyba nie wiem, co musi. A.
No bo tutaj sobie...
No.
Okej.
Orange receives 5 science collaboration points.
Poczekaj, chyba wiem, o co w tym chodzi. Musisz zrobić portal po prostu.
Czekaj, tutaj po prostu zrobić portal chyba.
Tutaj, za tobą było, za tobą!
Znaczy to ja wiem, że tutaj, ale...
No i tutaj musisz zrobić w tym pomieszczeniu moim portal.
Czekaj.
Musisz przejść na drugą stronę.
O!
<laughs> Nie wiedziałem, że to się stanie. To nie było specjalne.
A
Oj,
myślisz, że ja to oczekiwałem? Czekaj, ja muszę jeszcze raz zrobić chyba tutaj portal gdzieś tutaj, nie?
no to tutaj zrób, tu zrób portal jeden, a tam zrób drugi portal.
Tak?
Czekaj.
Tak jest. Czekaj, muszę ci tutaj wziąć, otworzyć?
Nie, ja muszę potem tutaj otworzyć i musisz po drugi.
Znaczy nie.
Później zrobić portal, dobra. Ja przechodzę pewnie na drugą stronę mocy, no i...
A jest. No tutaj. I o, idziemy chyba.
Czekaj.
Ta.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Miło. Co ty robisz? Aha, piątka.
No, fajnie to wygląda.
Czekaj, bo mogę jeszcze, o. Machangę.
You do know I can't wave back, right?
<laughs> Ale GLaDOS to jest kurwa. Niemiło jest.
GLaDOS zawsze była niemiła.
No, to akurat wiem. Chociaż i tak nie przeszedłem całej fabułki, bo mi się nie chciało.
Ja przeszedłem i wszystkie tego <laughs> zrobiłem. Osiągnięcia.
Jak ci się grało?
Zajebiście, było... Czasami było w pizdu ciężko, a czasami było łatwo.
You know in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points.
Z kostką będzie zabawa.
I just thought you might find that interesting. Most winners do.
A.
No i co dalej?
Okej. Czekaj, bo tutaj jeszcze kliknąć coś i tam się otwiera.
Orange receives 5 science collaboration points.
Weź otwórz.
I ty musisz zrobić portal chyba.
Za tobą.
A tutaj jest, okej.
Ja muszę tu kliknąć, tak. Aha, ty fajnie, portalem mogę widzieć ciebie.
No też ciebie widzę pod tabem, spokojnie.
To fajne to, to jest kółko, tu jest krzyżyk, to my w kółko krzyżyk będziemy grać.
Nie wiem. No bo to co, bo tam... Aha, ten już zapierdziela.
Trzeba chyba wszystko kliknąć.
Okej. Nie wiem.
Czekaj, musisz portal robić tego.
Idę tutaj i o. Kliknąć coś.
Chyba że tam jeszcze trzeba.
I tutaj trzeba kliknąć, szybko dążę. Zdążyłem!
No, kulka.
Chodź tu, gnoju. A, mogę ci...
No to zanieś tutaj chyba. Ta.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of
Czekaj. Czekaj. Coś muszę sprawdzić. Na chwilę. <laughs> Uchwyt. Naukowe. Dobra, walić to sięgnięcie.
W sumie śmieszne, bo ty zrobiłeś całą robotę i dosłownie GLaDOS to powiedziała. <laughs> Śmieszne. No i znowu.
Siu.
No śruby nam odkręcają, co za niewdzięcznicy.
No, a my się staramy.
Właściwie to ty się starasz, bo ty robisz wszystko. <laughs>
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all
Oj, powiem ci, że to jest początek, później to wszyscy muszą się starać.
Co, trzeba tutaj wziąć tą...
times. Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
No tak. Ły!
Okej. Trzeba chyba tutaj. I weź ty teraz rób. Tutaj. I tutaj. Portal. I po drugiej stronie.
Że tutaj, tutaj.
No. Czekaj, ja sobie zobaczę sobie. Nie czemu nie.
No bo no ta, można przechodzić, no ale można przeskakiwać.
Czekaj i teraz patrz. Odsuń się pan, bo będę strzelać.
Kurwa.
<laughs> No i widzisz.
No ja ta, otworzyło się. No i co, znowu będziemy musieli stanąć tutaj na tym, ta i przejść się, o. Oho. Co, tu jakiś przycisk?
A do czego?
Przygotowanie. Aha, bo tutaj jest ta, o.
O. Chyba trochę wkurwiłeś kolegów naszych.
Możliwe.
<laughs> Możesz to rozruszyć? To nie możesz za bardzo.
Znaczy czekaj, no nie, bo to patrz. Oho.
No i weź to połóż, tak?
No położyłem i to teraz to.
Poczekaj.
Nie wiem.
Ej, weź tutaj stań. Tutaj. Mam pomysła. Tutaj stań. Tu gdzie ja. Tam. Czerwone.
Znaczy, że na tym.
No, patrz.
No dobra, no.
Tutaj. Jep, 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 jep,
No i to teraz to, ta.
What are you doing?
jep, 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 jep.
You monster! They're one of us.
Kurde, nie
No i trochę...
I'm kidding.
cikaj się, GLaDOS.
Destroying them is part of the test. They are no more important to you than you are to me.
A. Czekaj.
No czyli trzeba teraz po prostu portal porobić, tak? Jakiś.
Czekaj, to by ta... Czekaj, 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 czekaj. To wymaga dużego skupienia umysłowego.
No bo to po prostu trzeba zrobić portal dalej tutaj, no.
Czekaj.
Mhm. Chyba dobrze robię, o ile mi wiadomo.
Nie wiem.
Kurde.
Aha. Akurat wszedłem kiedy... Tu, aha, dobra.
Aha.
Bo tu teraz jest ta wiązka się pojawiła.
Aha, weź tutaj portale 2 zrób. Tu i tu.
Czekaj, tutaj, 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 to.
No, zobaczymy teraz.
Gdzie tu wychodzi? O, czekaj, bo to trzeba właśnie, musisz jakoś to dobrze dać.
Się nie da się tak. Czekaj.
No chyba, że źle portale żeśmy ustawili.
A! Czekaj, portal. Ten jest dobrze portal, tylko ten powinien być tu i teraz ty zrób tam te portale.
Znaczy czekaj, teraz ja tutaj.
No, na górę. No i poczekaj, i teraz pójdzie dobrze. O, dobrze.
Dobra.
Widzisz, ale my mądrzy jesteśmy normalnie.
No.
Już czuję, jak mi IQ rośnie.
It would compromise the test to divulge individual scores.
Nie, jak się robiło te... A pod Q.
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well. Please continue into the next test chamber.
Mi się to podoba.
Kurde.
Hejtuje mnie.
Michał. <laughs> Ciekawe, czy więcej animacji dostaniemy.
Nie, pewnie tak. No jak tutaj jest dosłownie kołowy ten wybór, no to chyba może cztery będą.
Może będą też pistolety jakieś.
E.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop. The two of you have forged an excellent partnership,
Ty, nową animację <laughs> dostaliśmy.
No.
with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating contest.
Okej, bo tutaj jest portal, no miejsce na portal i tu trzeba też dać na portal. Okej, dobra. Czekaj, bo tak by dać dwa. <laughs> Tam też będzie trzeba wejść, bo widzę, że tu portalem miejsce są.
Oje. No matko. To kto robi?
Nie wiem gdzie co teraz, bo jestem zgubiony trochę. Okej, to teraz muszę tak?
O kurde. Czekaj. No.
Nie, nie tak chyba.
Tak, weź na górę, wypuść. To. No.
Zszedłem chyba przypadkowo. Czekaj, bo musisz tam wtedy, tak?
No to dobrze, muszę na dół iść chyba. Ja nic nie widzę.
Nie wiem, bo tam jest po lewo od ciebie jest miejsce na portal, to może...
A, dobra.
Kurna. To musisz tam iść i...
O, dobra. To co to robię? Portal kolejny.
Tak, chyba tak. I tutaj jeszcze jedno do góry i tutaj jest, patrz, jest tam na dole coś.
I co, i gówno, to nic nie <laughs> mam więcej. Czekaj.
Nie, bo tam patrz, czekaj, tam jest... O.
O, dobra, jest.
Tu wejdź i tam jest ta wiązka.
Dobra, o kurde. No i teraz na dół. Dobra.
Czekaj, bo ty...
Jak to puścić, kurde? No i już.
Gdzie ty? Tu, siema.
<laughs> Mamy już. Czekaj, to tak, cyk.
Bo tu... Na co trzeba? Aha, bo tam, okej. Dobra.
While it may appear that I am only tracking your
Czekaj, zobaczę tylko. Jest tylko wykonać wszystkie 8 na raz. To jest 8 możliwych gestów. Dużo.
orange, you just lost 2 opportunity advisement points.
Czemu ona cię tylko hejtuje?
Nie wiem, bo może ty robisz wszystko, nie wiem, nie mam pojęcia, wiesz?
Ty to weź ty zrób może co? Dużo więcej ode mnie? Ciekawe.
Nie wiem. Okej, w ogóle...
P-Boy Atlas.
Że inne gesty mamy.
To reiterate, this is not a competition. Still, if it were, blue would be winning.
Czy mamy kolejną młotkę? Nie.
It's not, though. Blue receives 5 science
Nie, nie mamy.
Aha, bo tu do kostki.
collaboration points.
Dobra, nic nie będę ruszać. Ciekawe, jak ty to rozplanujesz.
Aha, bo tu jest ta kostka. Czekaj.
Okej. Myślałem, że mnie to zabije.
I to... Jeszcze, no i co, trzeba tutaj postawić, tak, wtedy?
A, nie, poczekaj. Tu są te...
To są te beamy, nie? To czekaj, to jakoś... Aha.
No to nie tak miało być.
Okej, i tak te platformy przechodzą.
A, no to porobiłem.
Czekaj, bo musimy jeszcze jakoś tam wziąć. O.
Czekaj, a co się stanie, jeśli tam poleci to?
Tu po prostu się przenoszą. Patrz. A gdzie musiał ktoś tam...
No dobra, a tu?
A, dzięki.
Aha, dobra, już wiem, o co w tym wszystkim chodzi.
Dobra, to ja w sumie, dobra, to idź, ja tam będę przestawiał chyba, jak rozumiem.
No.
Uciekaj, uciekaj. Oj. Czekaj, teraz tak? Tak.
No. Czekaj. Nie, nie, co ty robisz? Co ty robisz? On już to, jest to.
Dobra, ja nie wiedziałem, ile to idzie. <laughs>
Weź tak na samą górę, żeby było. Wyżej, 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 wyżej. O, dobra. Okej.
Patrz, chodź.
Dobra, idę, idę.
I co tam? Tam nie, portal chyba, tak?
Czekaj.
Ta.
No, portal.
Ta ciu. <laughs>
To jak mam ci ten...
Muszę sam sobie chyba to zmienić, wiesz?
No to weź tam tego. Troszkę.
O kurwa.
O, dobra, no i już.
Witam.
Orange. Keep it up and your arm will get stuck like that.
Okej, teraz powiedziała, że jestem okej. Ciekawe.
Widzisz, pochwaliła cię.
Niemożliwe.
Nagrodę dostaniesz cukierka.
Ma żeton na kurwy i beton.
<laughs> Albo tego, albo dostaniesz smart.
Hej. Co to kurczę? Aha, dobra. To było, że robot.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Kurde!
Oj!
This next test is so outside the box, I can't... I won't even tell you what you were looking for.
To nie było miłe. To wejdziemy.
You will know it when you find it.
Znaczy, bo tam się da wyskoczyć z tego? Nie wiem.
Okej.
Czekaj, gdzie tu jest ten? Aha, bo tu nie ma.
Już jest.
Dobra. O, what?
<laughs> Poczekaj. Tutaj jestem. Ty kurde. O ja
Tak wiem, ale wziąłeś ten, czekaj, co jest?
I tutaj zrób. Tutaj.
Gdzieś tam muszę trafić.
No traf.
Dobra.
Gratulacje, żołnierzu. Udało ci się. O, sadę disk trzeba.
Insert disk.
W ogóle zajebiste to są cienie.
No, musimy dalej.
Tylko że moich nie widać niestety.
No ta, ale twoje widzę. Ładne nawet.
No.
Szczerze, Source jest to ciekawym silnikiem.
Kurde, czemu mi się nie działa?
Nie działa?
A, chyba wiem, co trzeba zrobić.
Aha, bo to trzeba
Nie.
wybrać. Bo żeby otworzyć to przejście, trzeba coś tu zmienić.
To jest Widzę dysk.
O, portal.
Ale jak dysk zrobić tu? Trzeba się mi wybić. Czekaj, bo trzeba mu coś trzeba rozdupczyć.
Nie wiem. Chwila, bo tu same szyby są, tak?
Poczekaj.
Bo nie wiem, czy teoretycznie...
Aha, poczekaj, może... To już chyba wiem, trzeba w tym samym momencie chyba zrobić, musimy to.
What? Ej, trzeba timer?
No. Czekaj.
No to okej, no.
Czekaj. W tym samym momencie trzeba było. To i ty musi, to musimy to w tym samym momencie kliknąć.
No dobra, no to czekaj, no to...
Czy nie klikłeś?
Kliknąłem właśnie, nie wiem, dziwne.
To czekaj, to weź kliknij.
O, nie wiem, co dziwne jest jakieś.
To jest.
Nie rozumiem, jak to działa zupełnie, nie?
No tu na pewno trzeba... No to trzeba chyba w tym samym momencie, mi się wydaje, no.
Wow, nie ma to jak dwa portale bez końca zrobiliśmy właściwie. O.
Dobra, to bez końca.
Patrz, bo zrobiłem sobie fajny portal. <laughs>
No, czekaj, to jak...
Kurna.
Poczekaj, no. Poczekaj, to ja już chyba wiem, co trzeba zrobić. Tak. Ej, dobra, widzę cię. Poczekaj.
Chyba że to trzeba przez port... Nie wiem.
To trzeba kliknąć w czasie.
Dobra.
Patrz, odliczanie. No bo musisz na E kliknąć to, nie? W tym samym czasie. O, był.
A, dobra.
O, widzisz? Czekaj. Pomysła. Czekaj i znowu kliknij. Nie.
Czekaj, bo jeszcze musimy idealnie. Na tabie musimy patrzeć u siebie chyba.
No.
No to... W ogóle mi zlagowało grę teraz.
Poczekaj, o, teraz.
Dobra. O! Jednak nie.
<laughs>
No jak za mało czasu, trzeba ta...
Wiesz co, miałem trochę inny plan. Chodź tu, gdzie ty jesteś?
Znaczy widziałem, że tam portal dałeś, nie? Ale...
Już mam tego diska.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to
Ile w ogóle to już trwa?
reassemble you. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
Ała.
Czej! Czy oboje wybuchliśmy?
Tak.
Okej.
Twój partner.
Już myślałem, że inaczej.
No to poczekaj, bo już jest pół godziny, to co? To robimy tego.
Stop it. What if you froze like that? There must be something wrong with the reassembly machine.
Kolejno dostaliśmy, możemy się śmiać.
Well, let's do some tests and see what happens.
Możemy się śmiać, kurde. To poczekaj, to co? To kończymy na razie, nie? Jak chodzi o nagrywki.
Na ten moment tak, chyba. Do tego, że żegnam bardzo, nie wiem, coś.
To trzy.
Tak.
No. Cześć.